Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Agnieszka Moitrot. Zapraszam Was też na mój drugi kanał Grynelka o życiu slow na wsi, o zwierzętach, o przyrodzie, o ziołach, o tym, jak żyć bezstresowo w miarę w naszym dzisiejszym świecie oczywiście. A tutaj dzisiaj chciałam poruszyć pewien taki temat. Właściwie jest kilka wiadomości, które chciałam przekazać. Jedna jest bardzo, bardzo ciekawa. Niestety nie dotyczy Polski, niestety, niestety. Natomiast jeśli chodzi o Polskę, no to przeczytałam dzisiaj, że 87% Polaków jest za tym, żeby maski nosić dalej w sklepach. Tutaj właśnie słyszę w pokoju, mój mąż ma niemiecką telewizję, tam sobie gramy, mąż się zdrzemnął <laughs> i słychać, że Boris Johnson wprowadza też obowiązek noszenia masek w sklepach. I no jest to te maski, to jest taki symbol, wiecie, tej nowej normalności i to tak mi się wydaje, że będzie to przewidziane już chyba na bardzo, bardzo, bardzo długo. To jest właśnie taki ten symbol tej nowej normalności. Ale chciałam o czymś innym powiedzieć, o czymś, co mnie bardzo zbudowało, ale jak mówię, niestety nie dotyczy Niemiec, nie dotyczy, przepraszam, Polski, a dotyczy właśnie Niemców, gdzie równie te same bzdurne przepisy obowiązują. Pani Merkel ostatnio <laughs> powiedziała, że Angela Merkel powiedziała, że nie wolno tutaj jakoś podważać tych oficjalnych danych wszystkich i tak dalej, ponieważ to mogłoby obudzić w ludziach taki fałszywe wrażenie, tak to powiedziała, że jest wszystko w porządku. Takie typowo orwellowskie stwierdzenie, fałszywe wrażenie, że jest wszystko w porządku. Niemniej jednak w Niemczech znalazła się grupa adwokatów, grupa prawników, nie tylko adwokatów, ponieważ oni mają też uprawnienia do tego, żeby być sędziami. I ci prawnicy stworzyli taką fundację Corona Ausschuss, czyli fundację Komisji Korony, jak gdyby tak powiedzieć, oni w Niemczech na to właśnie tak mówią Korona, na tę dziewiętnastkę, taką naszą, na tego COVID-a, który tutaj grasuje nam medialnie najczęściej. I stwierdzili, że trzeba by zabrać się za to wszystko, co niemiecki rząd wprowadził od początku marca, w ogóle zająć się całą tą polityką rządu wobec tego, wobec, no wobec tej, w związku z tą tak zwaną pandemią. I Na czele głównym takim prawnikiem, który to zapoczątkował, jest, on się nazywa, jest pan Reiner Füllmich. Jest to prawnik, który już ma 25 lat doświadczenia w walce z wielkimi koncernami, wygrywał procesy przeciwko, prowadził procesy przeciwko Deutsche Bank, no różne takie, przeciwko dużym, w każdym razie dużym koncernom. I to jest prawnik, który mieszka jednocześnie w Niemczech i w Ameryce, w Kalifornii i bardzo ciekawa to jest historia, ponieważ on w Kalifornii zastała go to całe szaleństwo covidowe i obserwował to ze swoją żoną, opowiadał, on obserwował to, jak to się toczyło, on tam ma rancho, także mówił, że ten social dystans jest tak zachowany, bo u niego tam najwyżej w jakiejś okolicy mógł sobie jakąś żmiję zobaczyć. No i on właśnie obserwował, co dzieje się w jego ojczyźnie, w Niemczech, i opowiada to, że był po prostu przerażony, jak zobaczył, jak nagle, najpierw w lutym, oczywiście było wszystko pięknie, nie potrzeba żadnych masek nosić, ale lockdown absolutnie nie i w ogóle nigdy. I nagle jakby ktoś tak przekręcił wajchę i w marcu się zmieniło, przypominam, zupełnie tak samo jak u nas było dokładnie tak samo. Przypomnijcie sobie, pan Szumowski był maseczek, a gdzie tam, gdzie to, co to nic nie daje. Później pach, wajcha. Dokładnie to samo. No jest to, tak było wszędzie na całym świecie. W każdym razie on przerażony był tym, co się stało, jak przekręcili nagle tę wajchę i wprowadzili lockdown, zamrozili całą gospodarkę, zamknęli ludzi w domach, no tak jak u nas, ale jeszcze bardziej był przerażony tym, że praktycznie 90% jego rodaków, że 90% jego rodaków poddało się temu bardzo łatwo i po prostu w ogóle się nie buntowało. Przyjęli to wszystko z całym dobrodziejstwem, nie pytając się dlaczego. Nic im w zasadzie nie zostało wyjaśnione konkretnie. Wszystko oparło się na jednym głosie takiego czołowego specjalisty zdrowotnego, pana Drostena, który tam jest we wszystkich mediach mainstreamowych. No i tym był przerażony i postanowił, kiedy wrócił do Niemiec w maju, no nie teraz nie pamiętam, czy w maju, czy w czerwcu, ale w każdym razie jest już w Niemczech od dość dawna i zaczął poszukiwać prawników i okazało się, że prawnicy się znaleźli, którzy stwierdzili, że trzeba będzie tę całą sprawę zbadać i stworzyli właśnie taką fundację Komisji Korony, czyli Stiftung Corona Ausschuss. Jest to fundacja, która będzie zajmować się od początku do końca przyczynami i prawnymi podstawami, prawnymi, medycznymi, podstawami tego, co rząd niemiecki, no bo oni się rządem niemieckim będą zajmować, tak, wprowadził, bo okazało się, że szkody, które zostały wyrządzone tą polityką, przewyższały o wiele, przewyższały po prostu niebezpieczeństwo, które wywoływał ten wirus, tak? I w pewnym momencie nawet został opublikowany taki raport 10 lekarzy, specjalistów. Ja o tym mówiłam w jednym z moich filmików na poprzednim moim kanale, podam link. Ten raport został sporządzony na życzenie, na polecenie no, pracownika Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, ale on został zamilczany, zakrzyczany i tak dalej, także nic z tego nie wynikło. Są tam w Niemczech od początku lekarze, którzy mieli zupełnie inne zdanie niż mainstream, ale mainstream, no tak jak i u nas, nie dopuszczał po prostu w ogóle do dyskusji. Nie było mowy o jakiejkolwiek dyskusji w Niemczech, czyli podobnie jak i u nas w Polsce. Przecież pan Morawiecki mówił, że nie słuchajcie tych, którzy mają inne zdanie, oni są jak takie muchy brzęczące, ci teoretycy, zwolennicy teorii tak zwanych spiskowych, to jest teoria spiskowa, to po prostu jak ktoś ma inne zdanie, to ją normalnie teorią spiskową to jak młotem po łbie i koniec. <laughs> No i wtedy już jesteś taki po prostu stygmatyzowany, tak? No, w każdym razie właśnie ci lekarze, oni, to był doktor Wodarg, doktor Streeck, tu sobie jeszcze zapisałam, zaraz Wam powiem, Karin Mölling, wirolog, doktor Sudhir Badi, to jest najważniejszy, Hendrik Streeck, Wolfgang Wodarg, Stefan Naumburger, teraz nie, tutaj sobie źle spisałam, ale to nie jest istotne. W każdym razie oni podawali bardzo krytyczne zdania, oni analizowali to. W tej chwili wyszła w Niemczech nawet książka Corona Fehlalarm, tych dwóch lekarzy właśnie, przede wszystkim doktora Sucharida Badi. I jednak no te po prostu te wszystkie głosy były lekceważone, niedopuszczane i właśnie to sprawiło, że za sprawę zabrali się też prawnicy, bo wiadomo, lekarz sobie tam mógł mówić, to tamto, siamto, owamto, teoretycy spiskowi, ale zabrali się za sprawę prawnicy i zebrali się, że tak powiem, <laughs> do kupy i stworzyli tę fundację i oni się konkretnie tym wszystkim będą teraz zajmować. Tam są prawnicy do spraw gospodarczych, właśnie do spraw medycznych, pani Antonia Fischer, Justus Hoffmann, Viviane Fischer, Rainer Füllmich, tacy bardzo prawnicy, powiedzmy, dużej odwadze cywilnej. No i zaczęli się przyłączać, mają bardzo duże wsparcie w Niemczech, zaczęli się przyłączać prawnicy z Z całego kraju po prostu bardzo dużo ich wspiera teraz. No i oni organizują, oni po prostu rozpracują to wszystko po kolei w każdym aspekcie, czyli lockdown, czy musiał być, dlaczego musiał być, a jeżeli musiał być, dlaczego był w tak wielkim zakresie, jak to wpłynęło na firmy, bo wiadomo, jak wpłynęło, ale dokładnie to oni będą z punktu prawniczego analizować. Sytuacja medyczna, w domach opieki, jak to wyglądało, dlaczego ci ludzie byli pozbawieni, nie można było starszych ludzi odwiedzać, dlaczego umierali w samotności, najczęściej w depresji, z tego właśnie powodu. W jaki sposób odbiło to się na rodzinach, które były zamknięte przez bardzo długi czas z dziećmi no, w jednym po prostu mieszkaniu, jak to się odbiło na życiu małżeńskim, jak to się odbiło na zdrowiu psychicznym, skąd się wzięło tyle samobójstw i dlaczego. I otworzyli właśnie ci prawnicy, otworzyli taką stronę jeszcze dodatkowo, ona się nazywa Collateral i można ją czytać też i po angielsku, i po niemiecku. Ja poddam po wszystko, do wszystkiego podam linki pod moim filmem, żebyście mogli sobie zobaczyć. No i na tej stronie można, jest wszystko opisane, można sobie, tam przede wszystkim zgłaszają się ludzie, opisują swoje przypadki, jak to, dlaczego, jak ich to dotknęło, jaką traumą to wszystko dla nich było, jak zostało zrujnowane ich życie, życie zawodowe i tak dalej, życie rodzinne, często zdrowie psychiczne, tak? Tam można się zgłaszać, można opowiadać i pisać. Także jest taka strona, oni otworzyli ją. No i cóż, i teraz oni prowadzą konferencje, co jakiś czas regularnie pokazują, przedstawiają swoje wnioski w postaci konferencji. Podam linki. No i każdy może sobie tam zajrzeć. Jeśli znacie niemiecki, no to jak najbardziej, a nie wiem, czy będzie to wszystko po angielsku, ale chyba będzie w tekście pisanym po angielsku, także możecie sobie zobaczyć. No i na razie właśnie zorganizowali się i powiedzieli, że pierwszą rzeczą, którą zbadają, będą właśnie te sprawy starszych ludzi w domach opieki, w domach seniora i tak dalej, w domach, w hospicjach, gdzie najwięcej tych przypadków było i dlaczego tak się stało i czy to było konieczne i czy polityka rządu była odpowiednia. Zaprosili ludzi z różnych dziedzin, właśnie lekarzy, też socjologów, specjalistów, w ogóle wszelkiego rodzaju ekspertów, którzy mogliby pomóc w rozwiązywaniu tej no, bardzo trudnej sprawy.
Pan Reiner Füllmich, który właśnie tę fundację stworzył, on powiedział, on to umotywował to tak, że każdy sędzia, który prowadzi proces, musi wysłuchać dwóch stron, często wielu stron musi wysłuchać świadków. No i nie, a tutaj natomiast w mediach mainstreamowych, w polityce był tylko jeden głos, głos rządu i rządowych ekspertów. No tak jak u nas w Polsce, prawda? I dlatego trzeba wysłuchać różnych stron i oni zaproszą różne strony i różnych specjalistów. Zaprosili też specjalistów rządowych, ale powiedział pan Füllmich, że raczej nie sądzi, żeby tam ktoś od rządu się zjawił u nich. Niemniej, jakie to będzie miało konsekwencje? Za 6 tygodni przedstawią pierwszy raport dotyczący właśnie tych skutków polityki pandemicznej w stosunku do, jeśli chodzi o domy opieki, tak? Za 6 tygodni to przedstawią. Ja będę po prostu regularnie przedstawiać to, co ci prawnicy niemieccy mówią, bo to bardzo byłoby potrzebne też nam, żebyśmy wiedzieli. Będziemy mogli sobie właśnie własne zdanie wyrobić, bo ta polityka się w niczym nie różniła, czy w Niemczech, czy w Polsce, po prostu ten sam kaganiec, ten sam lockdown i tak dalej. No i cóż oni powiedzieli, czym to będzie skutkować? Otóż, słuchajcie, to co sobie tam ci lekarze mówili, ludzie czytali, filmy rozchodziły się wiralowo, ale rząd sobie z tego nic nie robił. Natomiast tutaj prawnicy niemieccy, którzy się już do tej sprawy dobrali, to oni zrobią to raz, a porządnie i ze skutkiem, a mianowicie takim, że będą procesy o odszkodowania małych, średnich firm, ludzi, którzy ucierpieli zdrowotnie, psychicznie, którzy na przykład pogłębiły się ich problemy z depresją, no przeróżne, ale będą procesy i te procesy będą masowe, bo będą się na te ekspertyzy będą się powoływać i oczywiście ci prawnicy będą tych ludzi w tych wnioskach kierowanych do prokuratury wspierać. Także szkoda, wielka szkoda, że u nas w Polsce nie ma takiej inicjatywy. Nie ma takiej inicjatywy. No, nasz rząd mówi, że wspaniale zdał egzamin ze wszystkiego, można było pójść do wyborów i tak dalej.
Tak wygląda na to, że... No ale w sumie można tak, mi się wydaje, że powiem Wam szczerze, że chyba mogą tak robić rządy, bo ludzie tak się zachowali, że no nie wiem, no moim zdaniem politycy się z nas po prostu śmieją. Ja to rozumiem, oni się z nas śmieją, że jesteśmy takimi po prostu, no owieczkami takimi, nie, prowadzonymi na rzeź, no. Wszystko można praktycznie z nami zrobić, ale to chciałam Wam o tym powiedzieć, o tym bardzo ciekawej inicjatywie. Wszystkie linki do filmów będą pod moim filmikiem. Możecie zajrzeć, polecam Wam te strony, jeśli znacie niemiecki, ale jak mówię, tam będzie też na pewno tekst po angielsku. Także bardzo serdecznie dziękuję. Czekamy na to, co będzie dalej. Pozdrawiam serdecznie.